Dzień dobry, witam Was z Wiślickiego Kopca w Skoczowie, bo właśnie tutaj się znajdujemy. To zapewnia ciekawe widoki, ale o tym na końcu. Jesteśmy w mieszkaniu o powierzchni prawie sześćdziesięciu trzech metrów kwadratowych, na które składają się trzy pokoje, gdzie śmiało na poddaszu wygospodarujesz czwarty dodatkowy. Ponadto do dyspozycji komórka i dwa miejsca parkingowe. Budynek docieplony styropianem o grubości dwudziestu centymetrów, a wszędzie okna trzyszybowe. Na koniec widok, o którym wspomniałem na początku, czyli balkon, przypominający bardziej taras, bo to dziewięć metrów kwadratowych. Sami zobaczcie. Paweł Ryś, Młynarscy Nieruchomości, zapraszam do materiału.